Także zaprosiłbym na taką wisienkę na torcie, czyli pana burmistrza, żeby też krótko powiedział parę słów. I proszę, brawa.
Miałem być elegancko w marynarce, ale zalałem w pubie obok. Zostałem zalany, więc jestem bez. Ale to bardziej pasuje do atmosfery. Bardzo Wam dziękuję za tą promocję Ursynowa. To dla nas jest bardzo ważne. Ursynów jest bardzo młodą dzielnicą, ale dzielnicą mocno związaną z muzyką. Mówi się, że Ursynów to jest polska stolica hip-hopu, ale w ostatnim czasie, od kiedy ja jestem burmistrzem, też wspieramy rozmaite projekty muzyczne realizowane przez początkujących artystów, ale też i tych bardziej zaawansowanych. Ci zaawansowani to choćby taki projekt Kim Nowak, braci Waglewskich, Fyszem AD, takiego wybitnego gitarzystę Michała Sobolewskiego, mojego sąsiada z Ursynowa, ze wsi Wolica. To wsparliśmy finansowo wydanie tej płyty. To już są już artyści na takim z określonym dorobkiem. Premiera była w kościele ursynowskim w kaplicy, która później została zburzona, więc to były ostatnie śpiewy w kaplicy, ale też wspieraliśmy Uliaszę, to jest bardziej pop, naszą sąsiadkę, bo mieszka niedaleko Urzędu Dzielnicy Ursynów. Patronowaliśmy takiemu nowemu projektowi muzycznemu Piotrka Kulbickiego EON, polecam, fajne kawałki bardzo. Ola Ost, to takie bardziej rockowe granie. Zatem patronujemy, wspieramy finansowo organizacje różne projekty, no bo Ursynów to jest dzielnica, która ma duszę i zasługuje na to, żeby wspierać wszelkie przejawy szukania czegoś i grzebania w tej duszy, a przecież o to chodzi w muzyce, więc Wam bardzo serdecznie gratuluję i dziękuję za promocję Ursynowa. Oczywiście zapraszam do współpracy. Przyszły rok to jest ostatni rok mojej kadencji, więc mogę się wykazać, zapraszając Was choćby na Dni Ursynowa. To już po raz 19, bo bardzo poważna impreza nawet w skali całego miasta. A teraz zapraszam na teledysk, którego akcja rozgrywa się momentami na Kopie Cwila. To taka historyczna ursynowska górka, która dla takich starych ursynowian jak ja od 30 paru lat wiąże się nie tylko ze sportem, z biegami, ale też z tym pierwszym pocałunkiem, z pierwszym winem, więc to jest bardzo symboliczna górka. Serdecznie zapraszam.
Dziękuję bardzo.
Gdybyś zaczął od nowa, miał w sobie jeszcze chęć. Zabrałbym cię daleko tam, gdzie nie obawiasz się. Czy kiedyś pomyślałeś o tym, kim mógłbyś być? Gdybyś przestał się wahać, gdybyś wreszcie zaczął żyć, gdybyś uwierzył mi. Daleko tam, gdzie zabrałbym cię.